Witam was, moi drodzy, bardzo serdecznie. Pamiętacie, kiedy to było 5 miesięcy temu nagrałem taki materiał Szuria Śląska. Jeden z takich moich mało uczęszczanych materiałów, może dlatego, że tam jest wszystko na spokojnie wytłumaczone, nie ma żadnych takich wartości rozrywkowych. Tak czy owak, Szuria Śląska podnosi łeb. Narzekaliście, że nie ma na kanale nic o szurii lewicowej, wobec tego proszę bardzo, to jest szuria wywodząca się czysto z lewicy. Powiedziałem większość faktów na tamtym materiale, wobec tego dzisiaj tylko tak pobieżnie, co to jest Szuria Śląska? To jest banda wierząca, że tak naprawdę Śląsk to powinien być niepodległy, ale wiecie, taki niepodległy, bardziej przytulony do Niemców, bo Polacy to w ogóle dziadostwo, chamstwo, frajerstwo. Na podobnej zasadzie jak turbosłowianie mają być lepsi poprzez to, że są wielkimi, wspaniałymi potomkami Słowian potężnych, tutaj mamy gości, którzy twierdzą, że są lepsi, dlatego, bo są potomkami wielkich, wspaniałych Ślązaków. Ci goście zachowują polskie zwyczaje, zachowują polskie tradycje, mówią po polsku, ba nawet po... Ale nie, bo oni są Ślązakami, bo oni potrafią powiedzieć parę słów po śląsku. A i tak w ogóle w tym uniwersum śląski to jest magicznie język. Nie jest etnolektem, zawiera dyftongi polskie, zawiera większość słownictwa polskiego, która jest tylko i wyłącznie zmieniona, bądź zapożyczenia z języka niemieckiego. Jeśli chodzi o kulturę śląską, to ona nie istnieje. Zwyczaje rzekomo śląskie tak naprawdę są chłopskie, pochodzące z XIX wieku polskiego chłopstwa. Inteligencji w sensie wybitnych Ślązaków brak, inteligencji w sensie intelektu też. Jest za to propaganda, jak to Śląsk kiedyś był samowystarczalny i on powinien być do dzisiaj samowystarczalny, bo był samowystarczalny, ale zły Polak przyszedł, zabrał i teraz nie jest, rozumiecie? Każdy nieślązak, tak zwany gorol, dorasta do rangi warszawioka, czyli tutaj akurat jest nobilitacja między innymi dla mieszkańców Podlasia. Tylko to określenie jest jednoznaczne z miksem cech typowego Janusza Cebuli oraz szatana. O ile zgadzam się z tezą, że goście spoza Śląska nie rozumieją problemów aktualnych regionu, no i nie są w stanie jakoś zaradzić temu, o tyle pragnę dodać, że ci goście także nie. Pamiętacie Kucowskie wystarczy wprowadzić tylko wolny rynek i potem następnego dnia już dobrobyt będzie. Tak, dobrobyt jeb po prostu, no to tutaj mamy dokładnie to samo, tylko że z autonomią. A jakie mamy liczby poparcia? Może porozmawiajmy sobie o tym. No to cóż, to jest bardzo ciekawe. Otóż, moi drodzy, na całym Śląsku, jeśli chodzi o ludzi posługujących się gwarą, i to są dane Gazety Wyborczej, to jest to 0,3% całej populacji Śląska. Obliczyłem to na tamtym filmiku, nie pamiętam, ile to jest w skali Polski, ale to jest bodajże 0,0 coś tam, coś tam. A liczba ludzi, którzy popierają autonomię Śląska na całym Śląsku, to jest 1,6%. Rozumiecie? To ponownie w skali Polski jest 0,00 coś tam, coś tam. Ale teraz wyobraźcie sobie, 1,6% mieszkańców chce decydować o całym regionie, będąc równocześnie przekonanym, że oni mają monopol na rację. I przypominam, Większość z nich nawet nie zna etnolektu, bo to jest właściwe określenie, które wychwala, czyli godki śląskiej, ponieważ nam mówią o tym statystyki 0,3 a 1,6. Pragnę też dodać, że ponieważ znam na przykład paru ludzi posługujących się gwarą śląską, niekoniecznie musisz popierać autonomię Śląska, mimo tego, że gadasz po śląsku. Wobec tego to jest jeszcze mniej. Ci goście w każdym razie tworzą sobie takie na wzór golonkowego kółko zamkniętej onanizacji, jakby to fajnie było, jakby wszystko było śląskie. Tylko tak wiecie, prawdziwie śląskie. No i tutaj mamy właśnie przedstawiciela takiej szurii śląskiej. Artykuł oczywiście z WP, bo czemu nie? Śląsk. Europoseł zaskoczył w Brukseli. Może pan powtórzyć? Nietypowe wystąpienie europosła Łukasza Kohuta podczas debaty w Parlamencie Europejskim. Najbardziej zaskoczonym był tłumacz, który nie mógł zrozumieć słów Polaka. Kohut zaczął bowiem mówić w języku śląskim. Nie w języku, tylko w gwarze śląskiej. Dokładnie w etnolekcie. Nie bój się polsko-śląskiej nacyji i godki. Żadnych zgniłych kompromisów w tej sprawie. Śląski jest językiem, empirycznie sprawdziłem w Parlamencie Europejskim, napisał w mediach społecznościowych europoseł Wiosny Łukasz Kohut. Czyli innymi słowy, powiedział parę słów po śląsku i dlatego, że nikt go nie zrozumiał, to to jest dowód na to, że śląski jest językiem. Aha, no spoko. Tylko wiesz, tak się składa, że jakbym na przykład ja zaczął mówić po łacinie gdzieś, gdzie ludzie są, nie spodziewali się tej łaciny, no to też nie zostanę zrozumiany za bardzo, nie? Czy to oznacza, że łacina jest językiem żywym? Nie, łacina jest językiem martwym. Jakbym, powiem nawet więcej, jakbym zaczął mówić jakimś innym językiem, typowo jakimś tam bliskowschodnim, nie wiem, dajmy na to aramejskim, mezopotamskim czy coś takiego, w tym momencie byłoby jeszcze lepsza reakcja, ponieważ prawdopodobnie ktoś by mnie związał, ktoś inny by dzwonił po proboszcza, a jeszcze inny leciał z wodą święconą. Polityk dołączył do wpisu na Twitterze film ze swoim wystąpieniem w Parlamencie Europejskim podczas dyskusji na temat praw mniejszości narodowych, etnicznych i językowych. Na nagraniu widać, że słowa w języku śląskim zaskoczyły tłumacza. Początkowo to on był obwiniany za ciszę w słuchawkach. No bo, moi drodzy, mamy tłumacza, bo to jest, tu warto wyjaśnić. Każdy, kto wie, kto był kiedykolwiek w Europarlamencie albo posiada jakiekolwiek pojęcie o tym, wie, że jest tam odpowiednia liczba tłumaczy. Jest tłumacz języka polskiego, niemieckiego, francuskiego, bla, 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 bla. Ci wszyscy goście siedzą sobie i tłumaczą symultanicznie do słuchawek, żeby każdy mógł powiedzieć w swoim języku i żeby reszta ludzi zrozumiała. No i moi drodzy, sytuacja to wygląda właśnie następująco, że w słuchawkach, jak ktoś mówi, to w słuchawkach masz tłumaczenie. I teraz sobie wchodzi Łukasz Kohut. Łukasz Kohut jest Polakiem, wobec tego automatycznie dostaje tłumacza języka polskiego. I tłumacz języka polskiego ma za zadanie przetłumaczyć coś, co brzmi dla niego jak bełkot, ponieważ jest normalnym gościem, nie spodziewa się takich rzeczy, nie zna gwary każdej będącej w Polsce, nie zna jakichś tam różnych rzeczy I się gubi. Przypuszczam, że gdyby na przykład taki Brytyjczyk też podszedł sobie do ambony i zaczął mówić, coś tam przemawiać w Cockney English, czyli dialekcie, który jest tylko i wyłącznie w Londynie, przypuszczam, że jakiś tam, nie wiem, walijski, czy nawet angielski, ale spod Londynu gościu byłby totalnie zdziwiony, nie miałby zielonego pojęcia, co on pierdoli. Swoje wystąpienie Łukasz Kohut rozpoczął w języku polskim. Mówił o potrzebie inicjatywy Minority Safe Pack, która wprowadzić ma w całej Unii jednolite standardy ochrony praw mniejszości narodowych, etnicznych i językowych. Czyli innymi słowy, zaczął w języku polskim, czyli mamy takiego typowego baita. Ponieważ no, tłumacz zaczyna tłumaczyć normalnie, symultanicznie, zwyczajnie, nic się nie dzieje, tak? Tłumacz słyszy język polski, podaje dalej. W pewnym momencie polityk wiosny Biedronia przywołał przykład Śląska i zaczął mówić właśnie w języku z regionu, nie, z dialektu regionu, który reprezentuje. I stoja tukaj, chociaż we Warszawie godają, że Ślązaków i Ślązoczek nie ma, że nie ma prawa być śląskiej godki, że nie ma śląskiej nacynie. A to nie ma gańba być z mniejszości, to nie ma gańba gadać po śląsku. Jo prawie na opach, czyli powiedział Kohut, czyli stoję tutaj, chociaż w Warszawie mówią, że Ślązaków i Ślązaczek nie ma, co jest po prostu pojebane, bo nie ma, to znaczy są feminatywy w języku, w gwarze śląskiej, <laughs> ale nie stoją zazwyczaj obok siebie, wobec tego zaś następne słowotwórstwo wiośniaków, ale no cóż, nic nowego nie ma. Więc nie ma, że nie ma prawa być śląskiej godki, że nie ma prawa być języka śląskiego, że nie ma śląskiej nacji, że nie ma narodu śląskiego, no bo nie ma. A to nie ma gańba być ze mniejszości. To no, nie może być wstyd mniejszością, nie może być wstyd być z mniejszości. O, tak można to przetłumaczyć. To nie ma gańba gadać po śląsku. To nie wstyd gadać po śląsku. Je prawie na opach. Jest prawie na odwrót, powiedział. No. Wtedy właśnie w słuchawkach europosłów zastała cisza. Tłumaczenie na angielski zawiodło. Czy może pan powtórzyć ostatnie zdania? Pytał Kohuta prowadzący obrady, sądząc, że chodzi o kłopoty techniczne. Polak kontynuował jednak wystąpienie w języku śląskim i dopiero w ostatnim zdaniu wrócił do polskiego. My na Śląsku walczymy o nasz język już wiele, wiele lat i wygramy tę walkę, gwarantuję, stwierdził europoseł. Po wystąpieniu Łukasza Kohuta prowadzący obrady wyjaśnił innym europosłom, że tłumaczenie symultaniczne na angielski było niedostępne, bo nie zostało wygłoszone w oficjalnym języku UE. Zaznaczył, że rozumie użycia języka śląskiego w debacie na temat mniejszości. Nie, to nie jest użycie języka, to jest po prostu odwalenie dzikiego szajsu. Mamy opinię wielu językoznawców na przestrzeni lat. To nie jest jakiś tam, nie wiem, nowy temat, który wyskoczył sroce spod ogona. Mamy opinię jeszcze z czasów II Rzeczpospolitej, a najświeższe, Najlepszego autorytetu są Miotka. Wszyscy na czele z profesorem Miodkiem, jak jeden mąż, charakteryzują śląski jako etnolekt, czyli odmianę dialektu. Nie ma czegoś takiego jak gramatyka śląska, nie ma elementarza śląskiego, nie ma słownika śląskiego. Wszystko, co jest niby oficjalnie stworzone, tak naprawdę nie jest stworzone oficjalnie i tego są różne wersje. Wersje oparte dosłownie na szuriach totalnych, które ktoś sobie skrobie na zasadzie, jak mu się wydaje. I teraz, jak widzicie, mamy przebicie tej szurii do mainstreamu. Kohut teraz będzie robił narrację, według której cały Śląsk jest biedny, pokrzywdzony, molestowany. Tak naprawdę to tutaj wszyscy gŏdajōm po śląsku i teraz biedne Ślōnzŏki nie mogą gŏdać. Co oczywiście, patrząc na liczby, jest nieprawdą, ale czy jakakolwiek szuria kiedykolwiek przejmowała się faktami?